Cześć! Przygotuję dzisiaj dla Was sok, który nazwałam Power Rangers, ponieważ doda on Wam dużo energii. Sok ten przyszedł mi z pomocą, kiedy nabawiłam się infekcji gardła, a mój organizm potrzebował solidnej dawki witamin. Sok w wykonaniu jest bardzo prosty. Wyciskarka Kuvings doskonale sprawdza się do wyciskania soku z różnego rodzaju liści czy ziół. Tak jak w przypadku tego soku wyciskaliśmy sok ze szpinaku. Szpinak ma właściwości antynowotworowe i chroni przed miażdżycą. Zawiera beta-karoten, witaminę C oraz luteinę. Poza tym bogaty jest w potas, żelazo i kwas foliowy. Szpinak powinny jeść osoby zestresowane. Obniża on ciśnienie i reguluje pracę serca. Posiada dużo witaminy K, która odgrywa ważną rolę w krzepnięciu krwi. Ponadto jest niskokaloryczny. Pomarańcz oraz kiwi również zawierają sporą dawkę witaminy C. Doskonale wypłukują organizm z toksyn. Pomarańcz dostarcza również dużo witaminy B, korzystnych dla skóry i nerwów. Bardzo ważne jest to, że owoc ten zawiera substancje blokujące pierwszą fazę powstania komórek nowotworowych. Jabłko, nasz najbardziej kuszący owoc, jest również bogaty w witaminę C. Najwięcej jest jej pod skórką, dlatego tak istotne jest, aby nie obierać jabłka przed wyciśnięciem. W skórze jabłka znajdują się także ogromne ilości pektyn, które oczyszczają nasz organizm z trujących substancji. Jabłka chronią przed zawałem, miażdżycą, ułatwiają przyswajanie wapnia przez organizm oraz zmniejszają wchłanialność cholesterolu. Sok polecam przy różnego rodzaju kuracjach poprawiających odporność naszego organizmu. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę. Umów się na prezentację połączoną z degustacją.